Komentarz do Ewangelii ojca doktora Tomasza Szymczaka.
trzeciego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
Z Ewangelii według świętego Łukasza. Następnie wyznaczył Jezus jeszcze innych siedemdziesięciu dwóch i wysłał ich po dwóch przed sobą do każdego miasta i miejscowości, dokąd sam przyjść zamierzał. Powiedział też do nich: żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście więc Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Idźcie, oto was posyłam jak owce między wilki. Nie noście ze sobą trzosa, ani torby, ani sandałów i nikogo w drodze nie pozdrawiajcie. Gdy do jakiego domu wejdziecie, najpierw mówcie: pokój temu domowi. Jeśli tam mieszka człowiek godny pokoju, wasz pokój spocznie na nim, jeśli nie, powróci do was. W tym samym domu zostańcie, jedząc i pijąc, co mają, bo zasługuje robotnik na swoją zapłatę. Nie przechodźcie z domu do domu. Jeśli do jakiego miasta wejdziecie i przyjmą was, jedzcie, co wam podadzą. Uzdrawiajcie chorych, którzy tam są, i mówcie im: przybliżyło się do was Królestwo Boże. Lecz jeśli do jakiego miasta wejdziecie, a nie przyjmą was, wyjdźcie na jego ulicę i powiedzcie: nawet proch, który z waszego miasta przylgnął nam do nóg, strząsamy wam. Wszakże to wiedzcie, że bliskie jest Królestwo Boże. Powiadam wam, Sodomie lżej będzie w ów dzień niż temu miastu. Wróciło siedemdziesięciu dwóch z radością, mówiąc: Panie, przez wzgląd na Twoje imię nawet złe duchy nam się poddają. Wtedy rzekł do nich: widziałem szatana spadającego z nieba jak błyskawica. Oto dałem wam władzę stąpania po wężach i skorpionach i po całej potędze przeciwnika, a nic wam nie zaszkodzi. Jednakże nie z tego się cieszcie, że duchy się wam poddają, lecz cieszcie się, że wasze imiona zapisane są w niebie.
Obiad i kolacja. Podstawowe narzędzia ewangelizacyjne. Zadziwia treść rozkazu, który Pan Jezus wydaje siedemdziesięciu dwóm uczniom wysłanym na misję. No proszę sprawdzić. Właściwie jedyna sprawa, o której mówi, to jedzenie. No dobrze, jest i o modlitwie. Mają się modlić o to, aby Pan posłał robotników na misję. Potem jest o tym, czego nie mają robić. Nie mają zabierać ze sobą plecaków, siatek, toreb, walizek, nie mają zabierać sandałów, nie mają się zatrzymywać po drodze na jałowe pogaduchy o pogodzie. A co mają robić? Mówić pokój temu domowi, a potem zatrzymać się i jeść i pić, co podadzą. I jeszcze Pan Jezus dodaje motywację. Mają jeść i pić, bo przecież robotnik jest godzien strawy. <laughs> Niezła stawka godzinowa, skoro wystarczy powiedzieć raz pokój temu domowi i już obiad się należy. I to nie jest jakiś błąd w druku, bo za chwilę Pan Jezus powie o tym samym, że jeśli wejdą do jakiegoś miasta, to mają jeść, co im dadzą. Ja rozumiem, że logistyka misji jest ważna, ale żeby tyle razy o tym jedzeniu mówić? Wychodzi bowiem z tego, że jedzenie ważniejsze jest niż głoszenie Ewangelii. O co tu chodzi? A może o to, że w tych podstawowych sprawach, jak jedzenie i picie, mają się zdać na Pana i nie zaprzątać sobie o tym głowy? Cyryl z Aleksandrii mówi, że wszystkie te zakazy i nakazy misyjne można skrócić do zrzuć swą troskę na Pana, a On cię podtrzyma, ponieważ to On daje świętym to, co potrzebne do życia. A może chodzi tutaj o to, że śniadanie, obiad i kolacja to podstawowe narzędzia ewangelizacyjne. Zjeść z kimś, przygotować komuś posiłek to ustanowić wspólnotę, nawiązać relacje, bliskość. A to zupełnie inne warunki do głoszenia Ewangelii niż kompletna obcość. Co więcej, to już część składowa głoszonej Ewangelii.